Siemaneczko, z tej strony Kotlet Dawid Games, znaczy dd i dzisiaj znalazłem nową grę, więc zaczynamy, ciekawe, o co w niej chodzi. Lecimy. No. Jakby zapraszam do pobrania, bo jak zostawicie 5 łapek w górę, to zrobimy z tego serię, więc no. Lecimy. O kurde, za głośno. Okej, to jakby musimy sobie wciszyć grę. Dobra. Mój... Tak. Okej, jesteśmy gamerem.
Hey, how's it going, bros? Welcome to PewDiePie. Let's make a video. First, you need a camera.
Okej.
This is the shop. Here's the affordable.
Musimy coś kupić, tylko co?
It should be called. Anyway, here.
O, kamerę musimy kupić, okej.
You can pretty much put it in.
A już sobie postawimy na tym biurku, które to jest karton, ale no.
Really? There? Well, you're the boss.
Dupa. Wpadajcie na kanał Kotlet Games, więc no zapraszam.
Let's make a video.
O, możemy nagrywać.
Here you can decide. For now, you can just make sure you select one of the three.
Jak chcecie, to możecie zostawić. Jak zostawicie 20 łapek w górę, wleci... Nie, jak zostawicie 20 łapek, 25 łapek w górę, wleci odcinek z... Kolejny, jak zostawicie 5 łapek w górę, to wleci kolejny odcinek, więc lecimy. I to się nagrywa, kurde. I zapraszam do subskrypcji, subskrybujcie.
Nowhere near. Don't forget to claim.
Dobijamy 12 widzów.
Now, why don't you head down to the shop to see what you can get?
Ej, spoko, gra jest takie nawet przyjemna.
Now let's wait for. Wait. Wait.
Przepraszam, miał odcinek nagrywany
Time out, bro.
wcześniej.
Are you telling?
Odcinek był wrzucony wcześniej, ale miałem akurat zakładany aparat, więc no.
This is ridiculous. You can make things ship
O kurde.
in this menu.
O co chodzi? A, mam kupić dostawę. Okej. O, karton, zarobiliście. Plus 6 IQ.
For now, you can only ship. I don't know why.
Dobra, gościu, myślę, że ja...
The thing arrived. Now, it's.
Dobra, lecimy. Wrócimy, żeby coś się nagrywało. Jolo.
Tutaj mamy coś, tutaj mamy jakiś dywan, szafki, kur. Gamera, ja widzę się, jak uzbieram trochę pieniędzy. Dobra, widzowie, jesteśmy już uzbierałem gdzieś, no powiedzmy, no 121 kasy. Kupimy szafkę. Jak zostawicie 5 łapek w górę, to zrobimy z tego serię. A ja tu będę teraz.
You can use the you can also. Don't worry about
Aha. O co chodzi? O, mogę. Ej, mogę w coś grać! Ale epickie!
What? Fine.
Dobra. Spróbujemy trafić. A. No easy. Ej, fajne to. Zapraszam do pobrania gry. Oglądałem, patrzyłem jakie gry. O kurde, no nie trafiłem. Ej, fajne to jest. Epickie. Ty patrzcie za drugim razem. Znaczy, pyk. Pyk, a nie trafiłem. Dobra, widzowie, jesteśmy w przerwie. No kupujemy, ale nie jest to jeszcze kijowo. Słabo, bym tak powiedział. Jeszcze nie mamy. Dawaj, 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 jest git. Czyli tu tak ustawimy. To byłoby dzisiaj na dzisiaj. To byłoby tyle na dzisiaj, więc siemanko i widzimy się w następnym odcinku, tylko was jeszcze tego jastrzębia. O, 25 kasy. Dobra, widzimy się w następnym odcinku.